Elo, elo, witam siemaneczko, jestem Oscuro. W dniu dzisiejszym a, pogramy sobie w koło z item shopu. Ogólnie plan jest taki, żeby trafić e, główną nagrodę, w sensie taką, która mnie interesuje, mianowicie jest to szata, e, szata czegoś tam, em, no taki wiecie, taka obwódka wokół postaci. Mam nadzieję, że wszystko git, git widać i że nie będzie lagować, bo ostatnio mam trochę z tym problemy. No ale dobra, lecimy, pyk, zakręcamy kółkiem, tu, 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 tu. Co poleci? Mam nadzieję, że nie jakieś śmieci, please. O, co to jest? O, spirala czasu. Dwa razy dyszka, okej. Okay. Nie wiem, o co chodzi z tym, jakby tą szansę zwiększyć na zwycięstwo, no ale dobra. Kolejne zakręcenie, uwaga, uwaga. No ogólnie też dźwięki włączyłem, żeby dodać taką e, atmosferę, jak to się nazywa, atmosferę taką nostalgiczną gry Metin dwa. Z tego co widzę, to to za bardzo nie idzie do góry, ale chyba musi na taki kluczyk trafić i to z kilka razy, więc to kupę S M-ków pójdzie. Mm, ogólnie to tak do wydania mam jakieś pięćset S M, e, także super byłoby trafić... O Jezus, słabo to wygląda. Super byłoby trafić tę cholerną szatę aury, bo z tym to jest mega problem, gdyż ponieważ no, jak otwierałem sobie skrzynki, to poszły mi wszystkie S M i nie trafiłem, cholera jasna, tej walonej em, szaty. No ale dobra. E, o, może tutaj jakieś dodanie może polecieć. Ten lizak byłby spoko. Lizak potęgi, potężny lizak. Egzo. Na ninja to tak średnio mi potrzebne. Egzo jest warte dziewiętnaście S M, czyli teoretycznie stratny nie jestem. No ale czy to egzo mi jest tak niezbędne do życia, no to no nie powiedziałbym. Ogólnie no fajnie jakby te dodania i zmianki leciały, ale z moim fartem to różnie bywa. dziesięć pelerynek, kurde. E, no dobra, okej, okej. O, to jest super nagroda. Kamień Kowala, to bym mógł trafić. Pyk, pyk, pyk. No i patrzcie. To jest oszukane. O, come on! Eliksir słońca. No serio. Okej, lecimy dalej. Pyk, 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 pyk. Nie widzę tutaj mojej szaty. Gdzie jest szata? Hello. Przepustka. O, ale kluczyk jest, więc git, dobra. Bo ogólnie to patrz, czekajcie. E, możliwe wygrane. Poziom pierwszy. Zwyczajna szata aury. No to kurde. Powinno to być. Uff, dobrze, że mi nie zresetowało tych mm, kluczyków. O, to byłaby fajna nagroda też. E, o, zmianka. Nie no, super. Akurat nagrody takie... O, i dawaj, dawaj, jeszcze jedno. Ja, musiało dwa pójść, no cholera. A, ile emocji, ile emocji, kurcze pieczone. No dobra, lecimy dalej. E, oby, oby, oby te kluczyki dobrze siadały. Pliska, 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 albo coś cennego chociaż, żeby leciało.
I patrzcie, teraz na złość nie przeskoczyło dalej, nie? A z kolejnym kluczykiem to już byłoby super. E, no ale dobra. Co to jest w ogóle? Silny suplement. Można użyć dla sześć siedem bonusu. Zwiększa szanse do pięćdziesięciu procent. Nie wiem, to jest chyba na dodanie bonusu. Tak mi się wydaje. Okej. Okay. Jesus Christ. Jeszcze raz, jeszcze raz. No i patrzcie, dwa razy skoczyło. Kurczę pieczone. Ile emocji, cholera, przeżyłem to strasznie, bo to jakby nie patrzeć, kupa cebulionów jest, wiecie o co chodzi, nie? Kupa cebulionów. A kurde, mam parcie na te szatę aury. O matka. O Jezus, jeszcze gorzej. Chociaż nie wiem, może kiedyś to się przyda. Ale póki co to tak średnio bym powiedział. E, co tu jest ciekawego? Nie, nie, to jest Księga Dzikiego, to nie bardzo. To byłoby spoko trafić w sumie. O, to niesamowita nagroda, kurde. Zawsze o tym marzyłem, nie? To jest spełnienie moich marzeń po prostu. O, zmianeczka, dawajcie zmianeczkę, go jackpot. Please, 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 please. O, i nie, jednak nie, za prosto by było. Ach, kurde, jeden slocik, no i miałbym, miałbym, kurde, kolejny kluczyk. A na drugim levelu to jest dwa razy większa szansa na jackpot. Ale z tego co widzę, to ani razu tej szaty aury nie było. Ja już nie mówię, żeby ją tam trafić, co nie? Ale żeby w ogóle się pojawiła. No i cały czas kręcimy naszym kółkiem wokół kluczyka. Bardzo mi się to nie podoba. To mi się nie przyda w ogóle. Także no, o, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Uj, mamy jackpot. I mamy skrzynię ksiąg zwierza. Całkiem spoko nagroda, bo taka skrzynka to jest dzwonika warta, także no, nie najgorzej. Chociaż to mogłaby być szata, a no ja bym się nie pogniewał. O, albo taki podręcznik kowala, bo to jest to i Bodzie i macie podręcznik kowala, co nie? To jest... O! Ja, skoczyło, cholera, kurde. Niedobrze. Dawaj, dawaj, dawaj. Dalej, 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 buty gadżeta. Jeszcze raz. O, no i kurde. <laughs> Sorry, tyle emocji. Dobra. Go szata aury. Gdzie jest szata aury? Nie ma szata aury dalej. No, dodanie piątego bonu tak średnio mi pasuje. No ale już kluczyk, więc spoko. I co teraz? Gratuluję, wygrałeś klucz do następnego poziomu. Wejdź... E, czekaj. Wejdź do następnego poziomu. Graj dalej. Uuu, to teraz na bogato. O kurde, ale patrzcie, jakie fajne nagrody. Co? Nie są jakieś super te nagrody, z tego co widzę. Dobra, zakręć kołem.
Um, zmianka to, to jest spoko też. Ale takie coś, to sorry. Ale gniot, Boże. Muszę sobie zostawić ze sto dwadzieścia osiem. O, szataury, lol! Dawajcie szataury, please, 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 please. No come on! Szataury, poleć mi. O matka. To jest mój, to jest mój szczyt marzeń, co nie, że mi poleciała szataury właśnie. A, dobra, zakręcamy, uwaga. Jest i szata aury, jest i jakiś lizak. Lizak magii tym razem. Magiczna lizak. Jest! Mamy ją! Nie, co? Już tak zwolniło, tak zwolniło. Cholera jasna, czy to widziałeś, ziomeczku? Albo ziomeczko. Czy ty to widziałeś? Ja już się cieszę, już opływam normalnie tutaj w skowronki. Mamy? Mamy szatę? Nie, taka niespodzianka, no. Skoczyło jak już, kurde, stało w miejscu. Stało w miejscu te walone koło i, i, i przeskoczyło w magiczny sposób. Przeskoczyło po złości po prostu. To jest właśnie złośliwość rzeczy martwych. Nie no i patrz, i teraz to kurde poleciało trzy oczka mniej. Boże. No nie no, teraz jestem zły jak cholera. Okej, o, kolejna szaty. Please, daj mi szatę, daj mi szatę. <laughs> Błagam. Gro, proszę, gro. O, ale chociaż co to jest? E, a, dziesięć korów, no tak średnio akurat dziesięć korów, tak by strzał bym powiedział. O, Boże, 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 Bożenko. Teraz to się nie uda na stówę, no. Nie wiem, co z tymi suplementami będę robić, kurde. Będę ładować normalnie masę na nich. No i tu nawet szaty nie mam, z dupy takie koło. Ja daję łapkę w dół na te koło. O. Silny suplement, wow. Teraz to jestem normalnie w niebo wzięto. Please, szato drop, please, szato, szato, szato. O matko, spiral czasu, to jest? Skróć czas oczekiwania o dwadzieścia procent, aż znów będzie możliwe oddanie przedmiotu misji odpowiedniemu N P C. Zaoszczędź swój drogocenny czas, na przykład przy serii misji biologa. No powiem tak, do biologa się to przyda, ale czy, czy coś więcej, to tak średnio. Dobra, uwaga. Bo to moje ostatnie losy są, wiecie? <gasps> Tutaj dwie szaty aż są, o kurde, proszę trafię jedną, błagam. No come on. I kurwa wiedziałem, że skoczy. Jak po złości, jak po złości, nie? Boże, co za gra. Dobra, ile semek? sto osiemdziesiąt, okej, to jeszcze mogę chyba ze dwa razy zagrać. E, tutaj widzę, że nie widzę, okej.
Boże, jakaś fasolka. Ale gniot. To jeszcze raz mogę zagrać. Oby weszła szata. Nawet tu szaty nie ma po niu. Czemu tu nie ma szaty? No kurde. O! Wow, odżywka. Przywrac, przywróć życie swojemu ulubionemu zwierzakowi. Służy do wskrzeszenia zwierzaka. To jest chyba taka, ten, taka odżywka, że jak wam zwierzak umrze i ma sto dni na przykład, to chyba osiemdziesiąt dni mu jakby oddają, coś takiego. W sensie wskrzeszacie go z osiemdziesięcioma dniami, nie lecą od nowa. Okej. I S M-ków mam pierścień doświadczenia, pierścień doświadczenia. Ile to kosztuje w ogóle? A, sto czternaście, czyli dwadzieścia cztery, trzydzieści osiem. Aha, dobra. Nie, nie, dobra. Prze-, przewalę, przewalę wszystko ten, przewalę wszystko w, w szatę aury. Walić tę grę. <laughs> Niech będzie, niech będzie. Bo chciałem, kurde, na Happy Hour sobie doładować, ale w sumie pomyślałem, że nie wiadomo kiedy będzie i mog-, mogą po prostu no zamknąć te koło już. Nie będzie szansy na wygranie szaty. Aury. No podręcznik Kowala byłby spoko, ale kurde, wiadomo, jakaś zielona miksturka musiała polecieć. Okej, co my tu dalej mamy? Dalej nie ma szaty aury. Szata aury, szata aury, poleć mi, please, błagam. O matko. Ale ja będę szybko tego vloga robić. Uuu, hu, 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 hu. Nie ma lipy, co? Dalej nie widzę szaty aury. Aha. Duży suplement, boniu. Ostatni los, to jest ostatni los. Jest tu szata aury? Nawet szaty aury nie ma, jasny gwint. Ale scam, co? Czuję się oskamowany. Skamowany, graj dalej. Zobaczymy, czy mam za co zagrać. Nie mam za co. Ajajaj, ajajaj. No, także <laughs> to byłoby na tyle z tego filmu ogólnie. Taki krótki w miarę, ale no cóż mógłbym rzec więcej. No, jak widać, to do dupy w ogóle jest te koło losu. Niby tu <clears throat> można było wygrać szatę aura, jej nawet nie widziałem chyba. E, takie są nagrody, a tutaj coś takiego. Także bez szału jeszcze sobie zerkniemy do item shopu. Tutaj o. Hasełko wpisujemy. A, czyli... A gdzie reszta, przepraszam bardzo? Gdzie reszta? Bo tam chyba trochę tego było, co? Item shop i... A, do przypisania może. Hmm?
Mój depozyt przedmiotów, sprawdźmy to. No tak, do przypisania. E, także w sumie nawet spoko, bo kiedyś może mi się gdzieś przydadzą, jakbym na nowym serwerze zaczynał. E, także cóż, to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że się spodobało. Przypominam, można walnąć suba, komentarz, łapeczkę w góreczkę. E, zapraszam na grupę na Facebooku, do której jest link w opisie. I miej dzisiaj wspaniały dzień, trzymaj się i cześć, narka.